Klasztor Marii Panny w Dajr al-Adhra.
Omawianie zabytków położonych w Dolinie Nilu zaczniemy od Minia, poruszając się stopniowo na południe. Samo miasto nie jest ciekawe, ale jest dobrą bazą wypadową do okolicznych zabytków. Zacznijmy od wschodniego brzegu. 40 km na północ od Minia znajduje się klasztor Maryi Panny w Dajr al-Adhra. Kompleks budynków zajmuje miejsce na wysokim, skalistym klifie, skąd rozciąga się niesamowity widok na Nil i położone wzdłuż niego pola uprawne oraz palmowe gaje. Według tradycji jest to jedno z miejsc, które w Egipcie odwiedziła święta rodzina. Legenda mówi, że gdy niedaleko klifu Jezus, Maryja i Józef przepływali niewielką łodzią, ogromna skała zaczęła się chwiać, zagrażając ich życiu. Przed katastrofą uratował ich Jezus.